Hej, witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik, co dostałam pod choinkę. Mam tutaj trzy paczki, więc zacznijmy już, bo trochę tych rzeczy jest. Więc zaczynając od chyba największej rzeczy, bez której by się raczej nie obeszło. Jest kalendarz na rok dwa tysiące piętnasty z, mysz z myszką Miki. I jakieś są jeszcze naklejki przypominające tutaj. Następną rzeczą, którą bardzo mi się podoba, jest taki srebrny świecznik. Może tak ładnie tutaj go nie widać, ale jest naprawdę śliczny. Tutaj ma takie płatki śniegu jakby. Następną rzeczą jest, są raczej, mogę powiedzieć, papiloty, bo ja miałam swoje papiloty, ale niestety je zgubiłam. No i tutaj dostałam, ich jest dużo, dużo, dużo naprawdę. I one są z Rossmanna. Jest chyba tutaj ich trzydzieści i są one w różnych takich kolorach. Następną rzeczą jest kosmetyczka. Taka malutka, bo no, taka wiecie, bardziej podręczna. Następnymi dwoma rzeczami, bez których by się oczywiście nie obeszło, są Kinder Czekoladki, moje ulubione. Najlepsze. Następną rzeczą jest, którą już długo szukałam po prostu w sklepach i nie mogłam znaleźć, ale jest to również rzecz z Rossmanna. Jest to szczoteczka do mycia twarzy. Długo już takiej szczoteczki szukałam, nie mogłam znaleźć, a tak teraz tutaj dostałam pod choinkę. A następną rzeczą jest, co mnie zadziwiło, jest żelowa maseczka na oczy. I tutaj pisze, jest stosowana do wykonywania ciepłych lub zimnych kompresów na oczy. I tu jest napisze, napisane, co robi na zimno, co robi na ciepło. Następną, następną rzeczą jest lakier z Rimmela z tej serii sześćdziesiąt sekund, czyli że ma wysychać po sześćdziesięciu sekundach już na paznokciach. Jakby ktoś był ciekawy, to jest to numer chyba trzydzieści sześć, taki bardzo ładny, niby czerwony kolor, taki łososiowy trochę. E, następną rzeczą jest krem Nivea. Kolejną rzeczą jest maskara False. Tak ona wygląda. I ma tak, jeżeli chodzi o pędzelek, to ma raczej taki grubszy pędzelek. Ostatnią, chyba tak, ostatnią rzeczą jest e, puder. I to jest kolor zero cztery. Tutaj gdzieś macie napisane, tutaj chyba. Następną paczką jest troszkę mniejsza paczuszka, ale oczywiście tutaj też są e, trzy prezenty. Jest to duża taka paczka również Kinder Czekoladek. Jest tutaj szesnaście Kinder Czekoladek. Taki świąteczny zestaw, mogę powiedzieć. I tutaj jeszcze coś jest, żeby wyciąć, ale nie wiem, czy to będę wycinać. Nie wiem, czy widać. Widać chyba. Następną rzeczą są tutaj pieniądze, które dostałam po prostu. E, oraz znowu dwie paczki Kinder Czekoladek. Pycha. Po prostu w tym te święta to Kinder Czekoladki to rządzą u mnie po prostu. I ostatnią już paczką e, Jest tak, na początku jest taka trochę większa rzecz. E, lokówka, bo już dawno chciałam kupić sobie jakąś lokówkę, ale że dostałam pod choinkę, to wiecie, jest to lokówka z Philips, możecie sobie zobaczyć. Więc na pewno mi się przyda ona. Może wyciągnę wam i pokażę. O! Tak, tam jeszcze jakaś instrukcja się zapodziała. E, jeszcze sama nie wyjmowałam dobrze, jak ona wygląda. Ona ma, to jest chyba osiemnaście milimetrów z tego, co czytałam. Więc na pewno mi się przyda, bo teraz zaczęłam kręcić sobie włosy. Więc jak nie, nie wyjdzie mi papilotami, to oczywiście lokówka się przyda na sto procent. Tak, szesnaście milimetrów ma wałek o średnicy szesnaście milimetrów. Następną rzeczą jest tutaj takie coś, tylko że ja już z tego wyjęłam i tutaj była taka mini kosmetyczka, mogę powiedzieć, na pędzelki. I w środku są pędzelki. Są takie cztery pędzelki. Takie one są mega słodkie i tutaj jeszcze jest takie malutkie lustereczko i zapinane. To jest takie pieski i kotki naprawdę słodkie. Na początku myślałam, że jest to jakiś portfel czy coś, ale jednak jest to taka portmonetka na pędzle mini. Mini zestaw pędzli. Tak to wygląda pudełko po tym. I ostatnią rzeczą są, jakżeby inaczej, jest tutaj, o Boże, sześć paczek Kinder Chocolate Maxi. A także, także no. A jeszcze w domu mam dziesięć paczek takich, więc naprawdę jestem obdarowana. Nie wiem, czy mi do końca roku starczą, ale mam tutaj jeszcze dwie. Tutaj jeszcze dwie paczki. I oczywiście tutaj. Więc no, tutaj jest ich trochę dużo. Więc to już by było wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Mam nadzieję, że również fajne prezenty dostaliście pod choinkę. Możecie mi napisać w komentarzu, co dostaliście. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zapraszam Was do kolejnych filmików. Pa, pa!